Witam Was z legalnego spaceru po polach. Wiecie co, tak myślę o tym czasie i jakby to było, gdybym wam powiedział, że ten czas to jest czas łaski, czas miłosierdzia i tak naprawdę czas zlitowania się Boga nad nami. Jakbyście to przyjęli, gdybyśmy wyszli od słów tam, gdzie rozlał się grzech, tam, gdzie rozprzestrzenił się grzech, jeszcze obficiej rozlała się łaska. Przed chwileczką tu jakiś jeleń przeleciał obok, także przyroda wdziera się do miast, a może bardziej na przedmieścia, bo na przedmieściach mieszkam, na przedmieściach Wrocławia. Wiecie, kochani, wierzę, że to jest czas, w którym możemy spojrzeć na to wszystko jak na łaskę. No nie jest to łatwe, ponieważ są pewne warunki, które musimy spełnić, żeby w ten sposób być w stanie patrzeć na tę rzeczywistość. A możemy to zrobić tylko wtedy, kiedy nie jesteśmy przywiązani do tego, co mamy. Nie jesteśmy przywiązani do żadnej rzeczy materialnej, duchowej, jakichś rytuałów. No a tak naprawdę wszyscy trochę przywiązani jesteśmy, więc musimy to odsunąć. Odsunąć to od siebie, to co robiliśmy do tej pory, jak żyliśmy do tej pory, no i przestać za tym płakać i tęsknić. I wtedy pojawia się zupełnie nowe spojrzenie na to wydarzenie, na ten dziwny czas. Ale wiecie, tak jak święty Paweł mówił o tym, że tam, gdzie pojawia się grzech, tam o jeszcze obficiej rozlewa się łaska. Tam, gdzie pojawia się zło choroby, zło śmierci przez wirusa, tam jeszcze bardziej działa Bóg, bo Bóg jest większy od tego wszystkiego i Bóg nie ma świata poza swoją kontrolą. No i teraz popatrz na to w ten sposób, co się dobrego dzieje w tym czasie. Czy nie jest to czas łaski? Czy nie może to być czas łaski poza tą rzeczywistością wirusa? Bo jeżeli skupimy się na tym, co dobre, to zobaczymy, że tego dobra jest bardzo dużo. Mamy do czynienia z taką sytuacją, w której ludzie się jednoczą, którzy ludzie ze sobą współdziałają. Zauważamy też, że może żyliśmy zbyt szybko, że to wszystko, do czego pędziliśmy, też te rzeczy materialne są w ogóle nam niepotrzebne do niczego. I że być może ten spokój, który jest w poruszaniu się, ten spokój, który jest w działaniu w miastach, może to jest normalność. Może myśmy gnali jak porąbani, można powiedzieć, nie wiadomo dokąd. I teraz, patrząc, wychodząc z tego punktu widzenia, To jest w ogóle ciekawa sprawa, dlatego że wtedy ta pandemia, w tym sensie to coś, co się dzieje, w tym sensie jakby właśnie tej zmiany sposobu życia i tego jednoczenia przede wszystkim ludzi, do tego, do pomocy, do wspierania się nawzajem, no jest porównywalna trochę do tego, co może się pojawić w czasie działań wojennych, nie? To wtedy tak się ludzie skupiają. Ale popatrzcie, podczas działań wojennych jest wielki wybuch przemocy i wielki wybuch zła pomiędzy ludźmi. A tutaj mamy coś jakby wojnę światową, w tym sensie, że mamy wroga, ale tym wrogiem nie jest człowiek drugi. Tym wszystkim nie ma naszej międzyludzkiej przemocy. Raczej szukamy jedności i szukamy tego, co nas łączy i szukamy wspólnych działań, które mają służyć dobremu. Okej, ja nie chcę ani trochę umniejszać tego, że ludzie umierają na świecie i że ludzie chorują, ale chcę się skupić na Bogu, który daje w tym czasie łaskę, który tym, jak rozlewa się zło, to On jeszcze obficiej rozlewa swoje dobro, jeszcze obficiej nas uczy tego, jak powinniśmy żyć. No bo zobaczcie, jeżeli mamy być wszyscy w niebie kiedyś, to tam musimy się nauczyć żyć ze sobą, być ze sobą zjednoczeni, ze sobą połączeni i mieć dużo miłości, miłosierdzia dla siebie. No dobrze, ale zapewne ciężko jest nam wejść w taki sposób myślenia, codziennie czytając właśnie gazety i bojąc się o swoją przyszłość, bojąc się tego, co będzie, o pracę, o dochody, o zdrowie, o najbliższych, o sytuację, czy nie będzie jakichś zamieszek, czy świat będzie pełen pokoju, czy niepokoju. Właśnie. Jak odejść od takich myśli? Słuchajcie, święty Paweł w liście do Filipian w 4 rozdziale napisał takie słowa. Umiem cierpieć biedę, umiem i obfitować. W ogóle do wszystkich warunków jestem zaprawiony. Być sytym i być głodnym. Troszkę tam może zmieniłem, ale to sobie sprawdzicie w Piśmie Świętym. Więc taka postawa, jaką miał święty Paweł, Boży komandos, on naprawdę z jednego pieca, można powiedzieć, jadł chleb. No, był wielokrotnie pobity, wyrzucony. Wystarczy poczytać listy, na przykład listy do Koryntian, tam jest pięknie opisane, jakie on naprawdę przygody przeżywał. Jeżeli będziemy takim Bożym komandosem, jeżeli będziemy mieli postawę, że w sumie to nie ma znaczenia, czy ja będę majętny, czy biedny, to wtedy odsłania się całkowicie nowe pole spostrzeżeń, całkowicie nowe pole spoglądania na świat i widzenia świata. Niedostępne wtedy, kiedy jesteśmy przywiązani do czegoś. No więc życzę nam wszystkim, sobie najbardziej, mniejszej ilości klikań w bieżące wiadomości i bieżące strachy, a więcej karmienia się Słowem Bożym, takim słowem, które pokazuje, że wytrwałość i nieprzywiązywanie się do rzeczy materialnych daje prawdziwą wolność. Prawdziwą wolność też do postrzegania, prawdziwą wolność do wyciągania wniosków. Pomódlmy się. Panie Jezu, Ty wyswobodziłeś nas do wolności, ku wolności, takiej, która pozwala nam patrzeć Twoimi oczami na rzeczywistość. Duchu Święty, napełnij nas i otwórz nasze oczy, abyśmy widzieli rzeczywistość taką, jaka jest naprawdę, z Twojej Bożej perspektywy. Tak bardzo nam tego potrzeba. Twojej wolności, Panie. W tym zamknięciu Twojej wolności, Jezu. Duchu Święty, Duchu wolności, przyjdź i napełnij nas wszystkich, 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 którzy to oglądają, ale też cały świat, całą naszą rzeczywistość. Amen. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Jezus zwyciężył świat.